Widzimy radiowóz policyjny, jesteśmy pod gmachem policji, tej słyn, tym słynnym gmachem policji w Legionowie. Właśnie pan Stefan Michał Dębowski nam powiedział, właśnie, czyli kiedy? Jest wtorek, wtorek siedemnastego marca dwa tysiące piętnastego roku. Właśnie pan Stefan Michał Dębowski nam powiedział, że w związku z tragicznymi wydarzeniami, które się wydarzyły w Legionowie, w niedzielę dwudziestego drugiego będzie organizowany cichy marsz. Pan jako mieszkaniec Legionowa będzie brał w ty- udział w tym marszu, tak?
Tak, będę brał udział w tym marszu, ale nie tylko jako mieszkaniec Legionowa, jako Polak, jako świadomy obywatel, który też miał do czynienia z przypadkami nadużyć władzy właśnie na terenie Legionowa, Policji Legionowskiej. I zapraszam wszystkich ludzi, którym nie jest obcy interes ich rodzin, interes społeczny. Proszę przyjść i proszę poprzeć, poprzeć swoją obecnością tą inicjatywę. Władza musi zrozumieć, władza musi zrozumieć, że artykuł czwarty Konstytucji stanowi, że władza w Rzeczypospolitej Polskiej należy do narodu.
Tutaj jest z nami czołowy bloger Neonu dwadzieścia cztery Nowego Ekranu, pan Jarosław Ruszkiewicz. Panie Jarku, pan jako ten bloger, publicysta włączy się i będzie zachęcał, i będzie zachęcał do tego, żeby tutaj przyjść na ten marsz, tak?
No jak najbardziej, tym bardziej, że Legionowo to jest takie przedmieście Warszawy, więc, więc tu możemy chyba liczyć na obecność także no, ludzi spoza Legionowa.
Przypomnę, Telewizja Narodowa dzisiaj jest tego wieczora w Legionowie przed tym słynnym gmachem policji. Jest faktem, że tutaj wydarzyło się coś, co jest związane z moją aferą życia. Ja się nazywam Sendecki, jestem lekarzem Warszawskiej Izby Wytrzeźwień. W roku dwa tysiące czwartym wprowadziliśmy monitoring. Okazało się, że spotkało się to z wielką negatywną reakcją esbecji, szeroko rozumianej esbecji polskiej i antypolskiej. Oni wtedy namówili Lecha Kaczyńskiego i e, Władysława Stasiaka, żeby e, nie wprowadzać monitoringu. I to, co się wydarzyło, to jest konsekwencja tego, że służby mundurowe w Polsce nie działają e, z właściwym monitoringiem. Nie ma kamer w radiowozach, nie ma kamer podczas interwencji policji. Gdyby były kamery wtedy, kiedy zaduszono, tak jak się mówi, tego nieszczęśnika, tego mówią dealera narkotyków, nieszczęśliwego, zatrzymanego chłopaka, który usiłował, jak mówią, połknąć torebkę z marihuaną. Gdyby wtedy były kamery, opinia publiczna nie gromadziłaby się tutaj z takimi negatywnymi emocjami. Nie byłoby rozbitych szyb, nie byłoby rzucania kamieniami. Polska policja wyszłaby z tego wszystkiego obronną ręką. Być może nawet wielu by pochwaliło za taką, a nie inną interwencję tego funkcjonariusza. A teraz ten funkcjonariusz przeżywa swoją osobistą y, tragedię i wielu razem z nim.
Nie chcę tutaj opowiadać się po żadnej ze stron, ale jedno jest pewne. Jedno jest pewne, że gdyby wtedy, w dwa tysiące czwartym roku ktoś wziął do serca sobie to, co zrobiliśmy w, na Kolskiej, w Warszawie, nie byłoby tej tragedii i wielu różnych innych tragedii. I teraz apel do Państwa. Weźcie udział w tym milczącym marszu. Będzie tutaj nasz przyjaciel, pan prezes Stefan Michał Dębowski. Jedno jest pewne, że temat monitoringu służb mundurowych powrócił. Powrócił jak bumerang i będzie powracał aż do skutku, bo tylko wtedy, kiedy interwencji polskiej policji będzie towarzyszyła kamera, tylko wtedy policjanci będą się cieszyli należną estymą. Wtedy, kiedy wszystko zależy od różnej interpretacji, rodzą się domysły i różne oskarżenia. Kto wie, czy niesłuszne. Panie Stefanie Michale, pan, przypomnę, nie jest organizatorem tego cichego marszu, ale jednak pan weźmie w nim udział, ponieważ
Nie. Nie, nie. Ponieważ jestem mieszkańcem tego miasta, ponieważ jestem świadomym obywatelem, sam mam do czynienia, powiedzmy, z przypadkami łamania prawa przez legionowską policję, przez prokuraturę legionowską, która, która powiedzmy kryje te nielegalne działania policji. Uważam, że im więcej ludzi przyjdzie, tym większą wymowę będzie miał ten marsz. Proszę Państwa, nie pozwólcie sobie na to, żeby policja, która tak naprawdę żyje z naszych podatków, yy, była na usługach władzy, żeby rep- represjonowała to nasze społeczeństwo. Przecież, przecież yy, jeśli nawet, jeśli nawet powiedzmy zatrzymali yy, tych młodych ludzi yy, z tą marihuaną, jakie to jest, jakie to jest przestępstwo? Proszę zobaczyć, proszę zobaczyć, do czego to w konsekwencji doprowadziło.
Pan Stefan Michał Dębowski będzie na tym marszu, będzie o tym informował czołowy bloger Neonu dwadzieścia cztery Jarosław Ruszkiewicz. Krzyż tutaj trzyma osoba znana z protestu rolników pod Urzędem Rady Ministrów,
I nie tylko spod Willi Kiszczaka, z ubiegłego roku spod Sejmu.
pan Radosław Siedlecki, znany Państwu, a materiał dla Telewizji Narodowej realizował Eugeniusz Sendecki.